Witajcie w Ochotniczej Straży Pożarnej w Woli. W dzisiejszym odcinku chciałabym Wam pokazać i może Was nauczyć, jak udzielać pomocy osobom, które tego potrzebują. Na pewno spotkaliście się z tym, że ktoś przy Was zasłabł, może widzieliście, jak gdzieś zdarzył się wypadek samochodowy. Pamiętajcie, tym osobom trzeba pomóc. Przede mną znajduje się fantom Ania. To na niej pokażę Wam, jak udzielać pomocy. Załóżmy, że nasza Ania przewróciła się na przykład na przystanku. Byliśmy gdzieś dalej, więc podchodząc do Ani, musimy się zorientować, czy Ania jest świadoma. W jaki sposób to zrobić? Kładziemy jej ręce na ramiona, potrząsamy nią i głośno pytamy, na przykład: halo, słyszy mnie pani? Ania nie reaguje. Musimy sprawdzić, czy Ania oddycha. Przykładamy swoje ucho do nosa i ust Ani i obserwujemy dodatkowo klatkę piersiową, czy się podnosi. Robimy to przez około 10 sekund. Ania nie oddycha. Musimy sprawdzić, czy Ania ma tętno. Przykładamy dwa palce do tętnicy szyjnej Ani i przez około 10 sekund sprawdzamy, czy to tętno jest wyczuwalne. Ania nie ma tętna. W tym czasie celujcie palcem na przykład w kogoś z tłumu i powiedzcie mu, że ma zadzwonić po pogotowie na numer 999, powiadomić o tym zaistniałym wypadku i że potrzebujemy pomocy. Po wezwaniu pomocy rozpoczynamy masaż. Przykładamy dwie swoje ręce do mostka Ani i uciskamy go 30 razy. Po 30 razach łapiemy Anię za nos, odchylamy głowę do tyłu, robimy dwa wdechy, obserwując, czy klatka piersiowa Ani się unosi. Powtarzamy ten cykl 5 razy. Po 5 cyklach sprawdzamy, czy Ania ma oddech i tętno. Jeżeli Ania ma oddech i tętno, układamy ją w pozycji bocznej ustalonej. Ale to pokażę Wam w następnym odcinku. Pamiętajcie, że Ania nie może zostać sama. Musicie z nią zostać do przyjazdu pogotowia. Jeżeli Ania nie oddycha, nie ma tętna, prowadzimy resuscytację, masując Anię 30 razy, robiąc dwa wdechy. 5 cykli. Po 5 cyklach znowuż sprawdzamy, czy Ania oddycha i czy ma tętno. Pamiętajcie, prowadzić to aż do przyjazdu pogotowia. To tyle. Czołem i do zobaczenia.